Szacunku do rodziny zaginionej. Tworzenie i taniec, cza, y, tworzenie i taniec czardasza na grobie Iwony mm, przez osoby, które starają się zabłysnąć, jest absolutnie bardzo perfidne i w sumie bardzo dużym uderzeniem w kierunku rodziny zaginionej. W normalnym kraju, w normalnym środowisku e, normalni ludzie współczują sobie wzajemnie w takich sytuacjach, a nie starają się obciążać, opluwać, tworzyć, wymyślać fakty, które odbiegają od rzeczywistości w czasie tożsamym, kiedy doszło do zdarzenia zaginięcia Iwony Wieczorek, wracającej nad ranem z Sopotu ulicą Jantarową w kierunku domu w Gdańsku.
Coś jeszcze chcę?
Co jeszcze chcesz?
No tutaj, co według ciebie tutaj się stało z Iwoną, bo ja pytałeś o
E,
Jeżeli chodzi o zdarzenie, które miało miejsce, no w tym przypadku y, są praktycznie dwie hipotezy. Jedna hipoteza jest y, y, przede wszystkim opierająca się na fakcie imprezy, która miała miejsce. Y, po imprezie y, być może osoba z jej kręgu znajomych przyczyniła się do jej zaginięcia.
jeszcze, jeszcze raz.
Są dwie hipotezy, jeżeli chodzi o zaginięcie Iwony Wieczorek. Jedna z hipotez to jest y, udział ewentualnie osoby, która znała wcześniej y, Iwonę Wieczorek i w jakikolwiek sposób doprowadziła do tego spotkania, które gdzieś mogło nastąpić na odcinku wejścia sześćdziesiąt trzy na plażę, gdzie ostatnia kamera zarejestrowała Iwonę żywą. E, Kamery, które były zlokalizowane w innych punktach, w żaden sposób nie dały obrazu ze względu na to, że jedna z nich była uszkodzona, natomiast pozostałe nie zauważyły, żeby Iwona wróciła do domu. W związku z tym ta sytuacja w jakikolwiek sposób budzi bardzo wiele wątpliwości, ale jednocześnie druga z hipotez jest taka, że była to zupełnie przypadkowa sytuacja. Iwona wyszła na tak zwaną drogę główną z ulicy Jantarowej, z tak zwanej promenady łączącej się z drogą główną W Gdańsku przed swoim domem, gdzie mogło dojść do porwania jej i zabójstwa. Tego nie możemy wykluczyć i to mogło nastąpić w podłożu o tak zwane osoby zupełnie przypadkowe, które mogły wracać e, z imprezy. E, mamy Gdańsk Brzeźno, mamy wiele agencji towarzyskich, mamy wiele klubów e, w tym miejscu. W związku z tym mogły być to nawet osoby, które z takiej imprezy zakrapianej alkoholem, jak również podbite środkami odurzającymi mogły wracać.
Dobra, i jeszcze ostatnie pytanie. Co dalej planujecie jako biuro?
Biuro Rutkowski oczywiście po takich konferencjach zazwyczaj otrzymuje wiele informacji cennych w tej sprawie. W związku z tym, tak jak dzisiaj powiedziałem, dziesięć tysięcy euro nagrody dla osoby, która przyczyni się do odnalezienia Iwony Wieczorek, ciała Iwony Wieczorek, która wskaże motyw zaginięcia i ewentualnie osoby, które mają z tym związek. W momencie, kiedy sąd udowodni e, praktycznie udział e, w zaginięciu Iwony Wieczorek, w porwaniu jej, e, Biuro Rutkowski oczywiście wtedy podziękuje. W przypadku, jeżeli by doszło do sytuacji, kiedy, kiedy mamy do czynienia z konkretną informacją wskazującą na miejsce, gdzie może być ukryte ciało Iwony Wieczorek, praktycznie pieniądze wypłacane są od ręki.
Dobra. I e, wiesz co, jeszcze raz Rutkowski, nazywa się Rutkowski, Krzysztof Rutkowski.
Nazywam się Rutkowski, Krzysztof Rutkowski, specjalnie dla Super Expressu Rutkowski Story.
Super.